Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym vlogu. Jedziemy właśnie do sklepu, bo wujek ma jutro urodziny i zrobię mu taką niespodziankę. Tylko że trochę spieprzyłam. Dlatego, że ja miałam być bardziej przygotowana, ale dzisiaj w ogóle zapomniałam, że jego urodziny są już tak blisko. Ja dzisiaj robiłam zadanie z angielskiego, bo ja sobie zawsze datę piszę koło zadania i patrzę na telefon, jutro są jego urodziny. I ja miałam to zaplanowane, po prostu zapomniałam o rzeczach, które muszę kupić. Plan jest taki, że jutro przed szkołą obudzę się, teraz wstaję o 7, więc obudzę się tak o 6 i po prostu balony, zrobię balony, zrobię karteczki, takie, że jak wejdzie do domu po pracy, to będą takie napisy na tych karteczkach, idź do kuchni, otwórz szafkę, zrób sobie kawę, da, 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 idź tam, idź tam i będzie jakby szukał tych karteczek, ale z tymi karteczkami <laughs> będą piwa. Myślałam, że to był po prostu taki śmieszny pomysł i też w sumie taki miły, taki słodziasny. Więc ten, bo ma 18 już lat, kupi mi właśnie piwo dla niego, jego ulubione. Może Carlsberga, ale jak znajdziemy, to tyskie. Więc come along with me, planujemy urodziny mojego wujka. Thank you for funding this.
No problem, it's your dad's birthday.
Zamiast torta to kupimy mu chyba pączka. To nie są najświeższe pączki, ale to jest jedyne, co mamy. Okej. Szukam też jakichś kartek. Ostatnio go trochę podpuściłam, bo myślałam, że kurde, może mu kupię jakieś kwiatki, <laughs> ha, ha, ha. Ale mówił mi nie, ja nie lubię kwiatków. Kwiatek? Kwiatków, nie wiem. I chciałam mu kupić jakąś kartkę, tylko że te wszystkie kartki są na Dzień Matki, bo za niedługo będzie Dzień Matki w Irlandii. Yeah, so like, screw this. Tutaj mam balony, a tutaj mam świeczki. Miałam mu kupić z jego prawdziwym wiekiem, ale myślałam, na ja kupię mu 18. Więc tak, mam balony, mam to. Gdzie lecisz? Zastanawiam się, czy coś jeszcze potrzebuję. Chyba nie. 6 rano, I'm waking up at the ass crack of dawn. Ale dobra, let's get this party started. Nie będę wam pokazywała wszystkiego, bo tego jest po prostu za dużo, ale tutaj mamy wszystkie balony. Tutaj mamy napis. Idziemy dalej, tutaj mamy kolejne napisy i oczywiście będzie szukał wszystkiego, bla bla bla. Tutaj armia piw, tutaj <laughs> W szklance na kawę ma piwo. I jakby największy prezent w sumie to i tak jest piwo. Idziemy do upierdliwej zieleni. A tutaj ma pączki z osiemnastką, z świeczkami osiemnastką. Tutaj ma dwa piwska, a tutaj ma karteczkę ode mnie. Więc no idę się szybko teraz ogarniać, bo jestem delikatnie spóźniona. Ten outfit jest po prostu obrażający dla wszystkich Irlandczyków, because I'm wearing fucking 50 shades of green. Wygląda <laughs> jak wielki ogórek. Zamiast wybrać wczoraj wieczorem jakiś ładny outfit, miałam ubrać moje nowe jeansy, ale zostawiam je do Barcelony. My debut. Zamiast ubrać jakiś ładny outfit, to ubrałam się <laughs> jak ogórek, rozumiecie? Ja wyglądam jak wielki ogórek. Wszyscy się będą ze mnie śmiali, ja wyglądam jak debil. Wyglądam jak wielka, zielona koza z nosa. Ale dzwoniłam do wujka. I on mi non stop mówi, ty coś kombinujesz, bo tak się dziwnie śmiałam. A mówię, nie, nic nie kombinuję. I mi mówi, Weronika, nic nie rób, nic nie kombinuj. Za późno, kombinuję od 6. Hello, jestem w domu, ogarniam balony, bo musimy się ich oczywiście pozbyć. Wujek bardzo szczęśliwy z swojego surprise'a. Ciocia wiedziała, co się dzieje, więc jak on wrócił do domu, to ona do niego powiedziała mu, żeby zadzwonił, jak będzie w garażu, no i zadzwonił i ona wszystko to przeżyła razem z nim. Ja niestety nie, bo ja byłam w szkole i nawet jakbym chciała, to bym nie odebrała, bo byłam wtedy w klasie. Ale no, surprise w ogóle udany, jestem szczęśliwa. Wypuszczał powietrze z tych balonów i je wszystkie napełniał Pusheen Boy i miał wtedy <laughs> niewymyte zęby. I te balony śmierdzą jak jego buzia z niewymytymi zębami. Fu! Dostałam czekoladki od mojego chłopaka na Dzień Kobiet. Jakby mój aparat mógł stanąć, to by było zajebiście. Dostałam czekoladki od mojego chłopaka na Dzień Kobiet i codziennie próbuję nową czekoladkę. I dzisiaj próbuję ostatni smak, czyli malinowy. Próbowałam już wszystkie. Jest hazelnut, jest cytrynowy banoffee, który był interesujący, creme brulee, jak na razie to jest mój ulubiony, key lime pie, przepyszny i został malinowy. Pokażę Wam, jak on wygląda. To jest malinowy, wygląda tak, dobra. Without further ado, let's eat it.
Ta czekolada jest bardzo mocna. W sumie nie czuję bardzo tej maliny, ale i tak jest bardzo dobre. To jest ta creme brulee. Ona była przepyszna. Tutaj jest ta key lime pie i niestety było ich tylko dwie, ale ona naprawdę była pyszna. Jak na razie, znaczy nie nawet jak na razie, bo już wszystkie spróbowałam. Najmniej mi smakowała chyba ta, to jest banoffee. I ona była taka interesująca, ale nie wiem, taka trochę dziwna. Strasznie mnie krzyże bolą. Dziewczyny, na pewno rozumiecie ten ból i znacie ten ból. O Boże, <laughs> okej, Count Dracula. Ale idę suszyć włosy. Przed chwilą śpiewałam wujkowi 100 lat i nie nagrywałam. Znaczy nagrałam dla siebie, nie nagrywałam dla was, ale śpiewałam 100 lat. Akurat przyszłam do niego i grał, więc musiałam jakby przerwać moje śpiewanie. Musiałam zdmuchnąć świeczki sama, później musiałam wrócić do kuchni, poczekać, aż skończy i dopiero zapytałam się go, czy skończy. Powiedział, że tak i przyszłam. Więc trochę spieprzyłam. Ale mogłam się upewnić, ale się nie upewniłam. Zostawiliśmy baner z napisem Happy Birthday. W sumie nie wiem czemu, ale w sumie słodko to wygląda, <laughs> więc zostawiliśmy. I wujek też pięknie ustawił swoją kartkę, którą dostał ode mnie. A ja teraz jem lizaka, żeby się poczuć lepiej i czekajcie, muszę go podciągnąć. Mam heat pack, który dostałam od Pusheen Boya, bo mnie plecy tak bolą, żebym po prostu mogła wyskoczyć z okna. W domu miałam fajny dzień, bo wstałam bardzo wcześnie, żeby przygotować wszystko dla wujka i <laughs> nie nagrywałam dużo w szkole, bo dzisiaj w ogóle włączył się alarm w szkole, burglar alarm, anti-theft alarm, coś takiego. I to się włączyło przed 8, bo moja koleżanka, ona bardzo wcześnie przychodzi do szkoły i tam czekała, czekała i ten alarm się tak właśnie włączył i oni przez godzinę nie mogli, nie, ponad godzinę, oni nie mogli tego po prostu wyłączyć. No i to był po prostu dramat. Mieli nas wysłać do domu, ale wyłączyli alarm. Więc w sumie się cieszę, bo jakby nas wysłali do domu, to ja bym musiała przyjść do domu i wtedy bym tutaj była, jak wujek jakby otwiera swoje surprise'y i to by po prostu zrujnowało plan, bo mnie było nie być. Ale no, znalazł wszystkie piwa. Schowałam w łazience, schowałam przy witrynach, schowałam w kubku na kawie, <laughs> dałam do lodówki, zrobiłam armię piw. Mówiłam, że była w łazience i była jeszcze na jego krześle u niego w pokoju, więc props for myself, byłam bardzo kreatywna. I mam jeszcze inny pomysł w głowie, tylko to zrealizuję chyba dopiero za rok. Więc stay tuned na Jeszcze lepszy pomysł urodzinowy dla wujka. Ale jestem z siebie bardzo dumna. Miałam fajny dzień w domu, ale w szkole miałam taki trochę dzień, bo dostałam okres i po prostu źle się czułam. It was not the vibe, I didn't like it. Po prostu było zimno. Wszyscy się śmiali z mojego outfitu, poza jednej dziewczyny. Nawet wysłałam filmik mojej przyjaciółce, że dostałam okres w szkole i ona zamiast napisać do mnie, ojejku, biedna Weronika, napisała, co ty masz na, co ty za outfit masz na sobie? I wtedy myślałam, kurde, no naprawdę wyglądam tragicznie. Fifty Shades of Green, a ja myślałam, że tak fajnie wyglądam, na zielono, bo Patryk. Przygotowywałam jeszcze ciuchy do Barcelony, bo jutro będziemy prać i chcę mieć już wszystkie czyściutkie, żeby mogła je wyprasować na weekendzie, żeby po prostu były gotowe. Więc no, I can't wait, ale będzie fajnie, będę non-stop nagrywała, moje koleżanki będą się na mnie złościły. Powiedziały mi, że przez te 3 dni mam mieć przez każdy dzień godzinę, kiedy nie siedzę ani na aparacie, ani na telefonie. A ja im powiedziałam, dziewczyny, ja jestem content creator. Dla mnie godzina to bez telefonu to po prostu... i bez aparatu to jest masakra. Ja bym w ogóle wtedy filmu nie miała dla was. Więc no, ja lecę do Barcelony i wy też lecicie do Barcelony. Jej! Więc wszyscy <laughs> powiedzcie wszystkiego najlepszego, wujek Dominik.
Z okazji 18 urodzin.
A nie 80?
Chcesz szlaban?
<laughs> Przepraszam!
Chcesz szlaban?
Bye!